Koło godziny czwartej dwadzieścia nad ranem usłyszeliśmy tłuczenie w tę ścianę tutaj. Ja skierowałem się najpierw w kierunku balkonu, potem w kierunku kuchni. Patrz, zobaczyć, co się dzieje. W międzyczasie żona wyszła i zobaczyła tutaj dwóch młodych ludzi, którzy no, szarpali tutaj tę blachę, rozrabiali. Oczywiście zaczęli natychmiast bluzgać pod kątem mojej żony i oczywiście straszyć mnie w kategoriach, że mnie zamordują, że skończą z, ze mną. Słyszałem, jak lecą różne przedmioty, czyli butelki, tu widać potłuczone, tam jakiś sok jest. No i ten kosz najprawdopodobniej nie zdążył rzucić tym koszem w okno. Myślę, że kibice Motoru są dość znani w Polsce z różnych awantur. Ta to jest zupełnie lokalna, natomiast wszyscy dobrze wiemy, co się dzieje na stadionie, co w każdym razie potrafi się dziać na stadionie. Zastanawiam się, jak długo będzie trwała ta paranoiczna sytuacja, gdzie wszyscy tolerują w tym mieście to, co się odbywa. Przecież nie jest to jedyny wybryk. Poprzednim razem, no, dokładnie dwudziestego dziewiątego stycznia było tego roku, wtedy nie udało się wykryć sprawców. Jedyne co, to miałem wybite szyby w mieszkaniu.